Fajne mam paznokcie. Jak oceniacie, powiecie mi. Tu was postawię. Tu? Wszystko jest ok? Wszystko jest ok? Pasuje wam? Dobra. Zimno mi trochę, nie wiem, czy będę zakładała bluzę. Mam już jedną na sobie bluzę i mam na długi rękaw pod spodem. Bo jest dzisiaj zimno, a wczoraj... Nie. Przedwczoraj? Wczoraj było ciepło, ale przed, przedwczoraj było tak ciepło, że mogłam umyć pierwszy raz Argona. A, no dobra, bo tak tu od razu zaczynam z wami rozmawiać. Cześć! Cześć! To odcinek na YouTubie. Tak, dobrze widzicie. To nie jest Instagram, to nie jest wasz sen, to jest odcinek na YouTubie. Jestem! Witam was! Nie wiem na jak długo, ale chyba pierwszy raz tak bez presji nagrywam. I bez presji, że o Jezu, trzeba nagrywać, trzeba się wziąć, wszystko, Boże. Nie, mam luz. Mam chill. Nie mam ogólnie aparatu, tak to zdążę zauważyć, zauważył, że nie mam aparatu. I dobra, na początku muszę otworzyć paczkę. Bardzo ważną paczkę. Chociaż dzisiejszą pogodą to tak patrzę, to chyba nie aż tak ważne, no ale dobra. Otworzę sobie tak tutaj, pozwólcie. Albo gdzieś indziej was postawię, czekajcie. Witam was serdecznie. Czekajcie. Mam tu podstawkę, żeby stać, bo wysoko jesteście. Zobaczcie, tak trochę słabo. Dobra. Witam wszystkich na moim kanale. Z tej strony Jula Koniarsko. Dzisiaj będziemy otwierać paczkę dla moich koni. Dobra, uwaga, bo tak dawno nie gadałam z wami tutaj. Fu, moi kochani. Czekajcie, bo wiecie, ja nie mam podzielności uwagi. Dobra. Bo ja was z wami nie gadałam, wy nie wiecie, co się w sumie dzieje zbytnio. Bo nie wiem, czy to są osoby, które mnie tylko na YouTubie oglądają. E, czy są... Dobrze mówię, dobrze, czekajcie, jeszcze, jeszcze raz. Nie wiem, czy to są osoby, które oglądają mnie tylko na YouTubie, dlatego już mówię, bo no są osoby, które oglądają mnie na Instagramie, na YouTubie, albo są osoby, które oglądają mnie tylko na YouTubie, albo są osoby, które oglądają mnie tylko na Instagramie, chyba tak, tak, no dobrze, dobrze, wiecie, o co chodzi, nie? No właśnie. Eee, no i kupiłam ogólnie konia, sprzedałam tamtego rudego i kupiłam nowego rudego. Eee, nagrałam wam ogólnie filmik z przyjazdu Argona, czyli nowego rudego, ale to jest Argon, nie jest rudy, tylko Argon, albo Arkadiusz. Eee, nagrałam wam filmik, ale <laughs> nawet był zmontowany, ale wiecie, co zrobiłam? Usunęłam go.
No i dobra. Był filmik, ale się zmył. W sensie mam dalej tamte materiały do zmontowania, ale to ma prawie godzinę. czterdzieści minut, coś takiego. To ponad pół godziny po prostu. Yy, ale wiecie, sytuacja była tak, że to jest po prostu tyle monto- montowania i nawet nie wiem, czy po takim czasie byście chcieli takie co oglądać. Dlatego po prostu, no nie wiem, chyba tego nie wstawię, nie zmontuję. Miałam tak fajnie to zmontowane, nie? Normalnie efekty jeszcze dodawałam. Ale kurczę, nie pomyślałam, że to na tym capcucie, kapkucie, kapkucie zostaje i jak to się usunie, to to nie idzie jakby z nami. No po prostu nie pomyślałam, nie? No właśnie. Bo miałam aż czterdzieści giga yy, tego CapCuta całego. Zapełniał, on miał czterdzieści giga, zapełniał mi miejsca w moim smartfonie. I dlatego taka się sytuacja wygląda. Dobra, otwieram paczkę, moi kochani. Nigdy nie robiłam unboxingu chyba. Pierwsza, najważniejsza rzecz, znaczy nie, one są dwie ważne ogólnie rzeczy. Tak jak z tamtym rudym były problemy co do tycia. Ten akurat grubas przyjechał, ale już schudł trochę, także jest w formie. Yy, ale list, no tak bym wam pokazała, ale jak wezmę telefon, to, to kurczę, to tyle z tego będzie. To będzie lipa trochę. Ale patrzcie, pokażę wam. Dzisiaj na brudne okno, bo jeszcze nie było wiosennych porządków. To jest Lelis. Dobra. No i wracając. <laughs> Tak jak z tamtym rudym były problemy z przytyciem i w ogóle, to teraz z tym nowym rudym, czyli Argonem, Arkadiuszem, mam nadzieję, że nie zagłuszam. Czekajcie, otworzę, dobra? No dalej on polelą! Już jestem blisko. Dobra. Już się spowiadam. No to z tym rudym, z tym Arkadiuszem jest problem z drapaniem się. Bardzo go swędzi skóra, w sensie ogon, był odrobaczany, będzie jeszcze szczepiony niedługo, ale wątpię, że to od tych szczepień. No zobaczymy. I po prostu drapie mi ogon. I ma tak prawie do zera wydrapany, nie? Takie włoski są malutkie tam. On ogólnie, jak on przyjechał, to już miał wydrapany ten ogon i tak już była taka krótka, odrośnięta sierść. Ale teraz znów zaczął trzeć ten ogon i nie mam pojęcia, o co chodzi i kupiłam coś takiego. Oczywiście paczka z Bergo. To jest w ogóle, powiem wam, że to jest, aż normalnie mnie to wzrusza i to jest niesamowite uczucie. Jak wczoraj zamawia się paczkę o godzinie trzynastej, dwunastej i dzisiaj już jest w paczkomacie. To jest niesamowite! No.
I to jest yy, to. Tu nie ma nic oczywiście po polsku. Yy, to jest preparat na łupież, bo on też ma łupież. Yy, preparat na łupież i na swędzenie. Także no mam nadzieję, że to zadziała. Moi kochani, tego jeszcze nie było w moim zestawie. Tu piszę, że to, to jest napisane tak moje zawsze, żeby tak mówić. osiemdziesiąt siedem złotych. Ale i zapłaciłam tyle. Wiecie, ile zapłaciłam? Halo, wiecie ile? siedemdziesiąt trzy. No to jest różnica, nie? Jest. czternaście złotych. To już miałam. Tylko pamiętają, tak mi się wydaje, że to pokazywałam kiedyś na YouTube, wydaje mi się, że tak. Ale to pamiętają tylko legendy. Legendy tylko to pamiętają. Patrzcie, moi kochani. Ale ładne, jakie ładne opakowanie. Jezus, patrzcie. Ja to miałam dwa razy. Raz albo dwa razy, bo nie chcę skłamać, ale na pewno raz miałam. Jezu, piękne opakowanie. No, Jezu, czuję ten zapach, nie, po prostu czuję zapach lata. Kojarzy mi tak się to fajnie ze stajnią, Boże. No, patrzcie, teraz przyłożę tu i wszystkie muszki odlecą. <laughs> Zobaczcie. One odlatują. Żartowałam, nie odlatują, nie? Ej, to pachnie jak yy, basen trochę, jakbyś poszli, poszli, poszlibyście na basen. No. Zarąbiste. No. Fly Guard. No i to tyle. To tyle z tych niespodzianek. Zimno mi mega. Teraz założę bluzę. I to ja miałam i to mi działało. Zobaczymy, jak w tym roku zadziała, bo ja miałam dwa razy pod rząd absorbinę i na przykład mi tak średnio działała ta absorbina teraz w tym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, nie? Dlatego widzicie, trzeba na zmianę, bo te muchy się odczulają, one mają łeb. Tak samo jak te pasożyty w brzuchach koni, nie? Czy tam, no w brzuchach, no w brzuchach koni. Jak one tam są, na przykład robaki po prostu, jak się odrobacza konie, nie? To nie można odrobaczać ciągle tą samą pastą, bo one się przyzwyczają. Do zapamiętania. Tak mi tłumaczyła pani weterynarz. I to pamiętam. Widzicie, jaką wiedzę nabyłam? To do spalenia idzie. Nie, ale wiecie co? Jestem ciekawa tego specyfiku, bo to wygląda tak porządnie, nie? Kurde, jeszcze to nie jakaś nie jest polska firma, tylko coś innego, no to <laughs> wiecie, nie? I w ogóle zamówiłam jeszcze jedną rzecz dzisiaj, ale to, przepraszam, ale to było bardzo spontaniczna decyzja, bo jak zobaczyłam cenę, ja tak mam ogólnie, że jak zobaczyłam cenę, a mam pieniądze, nie? Mus, muszę to mieć, nie? Muszę to mieć. No i niestety dałam się ponieść, ponieść emocjom i kupiłam jedną rzecz, którą wam pokażę na vlogu, jeżeli będę dalej nagrywała, nie? No właśnie. Eee, a jeżeli nie nagram wam kolejnego vloga, to po prostu zobaczcie to gdzieś na moim Instagramie.
Spokojnie, hejterzy. Mój koń nie ucieka z takich rzeczy. Boks zrobił mój chłopak, a ja byłam pomysłodawcą. E, tą ściankę też zrobił mój chłopak, bo to dzielamy w ogóle siodlarnię od e, tych tutaj rzeczy. Mm, tu mamy na razie słomę. E, I to jest boks Lelona. Jest on mniejszy od tych boksów. E, te mają trzy i pół na trzy, a ten ma trzy i pół albo trzy na dwa i coś. No, chyba tak mi się wydaje. Mm, no i co? I Lelon z takim sobie ładnie stoi, bo wiecie co? Tak mówiłam właśnie, że potrzebuję ten trzeci boks, żeby ten siwy mógł mi tutaj stać i żeby mogła mieć swojego drugiego konia. No ale mówię, kurde, kurde, tyle desek do tego wszystkiego tutaj zabudować, Boże kochany, łapię się za głowę, mówię, nie, no nie. No i wpadłam na pomysł, przecież Lelis, on nie ucieka. Nawet jakby była jedna deska, to on by z niej nie uciekł, ale jakby był pastuch, wiadomo, żeby uciekł, bo tak raz mi raz ucieknie. On nie potrafi na pastuch chodzić, ale kiedyś go nauczę. To... Jezu, ja w ogóle tak wypadam z rytmu, ja nie wiem, ja jestem nieprzyzwyczajona w ogóle rozmawiać z wami. To słuchajcie, to powstał na pomysł. Kurde, Hubert! Mój chłopak, mój chłopak, no właśnie. Hubert, zróbmy trzy deski! Przecież to jest idealny pomysł, żeby nie były dwie, bo wiadomo, takie niepewne. Zróbmy jedną na dole, drugą na środku, a i drugą u góry. No i zrobili. I koń tak stoi od dwóch miesięcy prawie, nie wiem ile sobie Argon, chyba dwa miesiące, piętnastego przyjechał, no to są dwa miesiące, o kurczę, dwa miesiące, mówię wam. Sytuacja wygląda następująco. Tutaj na razie wiszą... W ogóle nie patrz na ten syf, proszę, w ogóle nie komentujcie tego. Tak wygląda nasza siodlarnia. Się trochę zrobiło tego wszystkiego tutaj. I na razie tutaj wiszą nasze siodła. No jest syf, ale spokojnie. Się. Tutaj też mamy gnój, może ktoś chce wziąć, to akurat mogę wam podrzucić, bo trochę tego jest, dzisiaj będzie więcej. Tu są moje konie. Dzień dobry, Arkadiusz, pokaż się ciebie. Jeszcze nie było na YouTubie, pokaż. Dzień dobry, Lelon. Cześć, Lelon. Ty co, ty masz parcie na szkole, nie? Od zawsze to wiedziałam, od zawsze. Masz włosy tutaj w nosie? Oj. To jest Arkadiusz. Patrzcie, jak on ma wytarty ten ogon, nie? Widzicie? Właśnie. A tu nasz siwy książę Alvaro. Alvaro! A jesteś czysty. Cześć, Alvaro. O, czekajcie, od razu wiadro wezmę. Jak będziemy robić jedzenie, to nie będę chodziła chociaż. Ja wam powiem, że wyszłam z, pra- z wprawy mówienia do kamery. <laughs> Jakoś tak średnio mi to wychodzi. No ale no trudno. Mam nadzieję, że coś tam z tego zrozumieliście. No i co? Nowa przygoda. Arkadiusz A. I jeszcze wam go przedstawię. Trzy lata. Czysty małopolak z takiej chyba mini tam hodowli. Nie, nie wiem, jak to tam było dokładnie. Mm. I już wsiadałam na niego, kłusowałam na nim raz.
I co? Życzcie mi powodzenia, bo za rok widzimy się na zawodach z Arkadiuszem. No i jakoś tak wam powiem, że też poustawiałam sobie troszeczkę dużo w głowie. Mm. I tak teraz wczoraj już chciałam nagrać ten odcinek, ale mówię, kurde, nie, jeszcze jutro to zrobię, jutro to zrobię, nie wiem, jakoś tak. Zamiast tego poszłam wczoraj biegać. Ale tak dzisiaj właśnie nagrywam. W ogóle proszę, nie patrz na te odrosty, ja wiem, że one są okropne, ale no trudno, no spokojnie. Co Lelon? Patrzcie. No. Tak sobie po prostu poukładałam w tej głowie i tak postanowiłam sobie ponagrywać do was, bo tak mniej się już przejmuję opinią innych ludzi. Nie myślę o tym, że a, Jezu, mi nagram, nagram, a co sobie pomyślał, mam to. Mam to gdzieś, <laughs> tak można powiedzieć. I co? I ja się cieszę, że mam taką stajenkę, rozwija to dzisiaj wszystko. Kornelia jeździ. Jeździ u mnie, no bo ma u mnie konia, nie? O to chodzi. Mm. Kornelia umie jeździć, ma u mnie konia i jestem spełniona. Teraz aktualnie czuję się spełniona. Nie mam takiego niedosytu. Czuję się naprawdę spełniona na ten moment i że te wszystkie decyzje, które podjęłam, po prostu były po coś. Mm. I no. A, i w ogóle zapraszam was na konkurs, bo będzie konkurs na Instagramie. Ale nie, nie powiem wam na co, bo wam nie powiem, po prostu musicie obserwować. Ale nie martwcie się, Lenon ma dożywocie. Nigdy nikomu go nie oddam, nie ma takiej opcji. A co by mnie sprzedali? Chodź, Gucio! Chodź, Gucio! No chodź, a może ktoś chce kupić Gucia? No i w sumie to była taka pogawędka krótka. Ja się z wami żegnam. Do kolejnego odcinka!